Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam Was już na drugą część unboxingu mojego nowego zegarka od firmy Garmin Venu dwa Model. Dokładnie tak, także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę oczywiście pod tym shortem, bo idziemy to się pięćset subskrypcji, dokładnie tak. Teraz rozpoczynamy już ten unboxing, drugą część unboxingu właśnie zegarka od firmy Garmin Venu dwa. I życzę miłego oglądania. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Tak wygląda ten zegarek, na razie właśnie w takiej obudowie. Teraz go chociaż jakoś otworzyć i teraz trzeba pomyśleć, co zrobić. Tu jest pasek, który chyba trzeba wyjąć. Nie wiem. Tylko że nie uszkodzić tego zegarka. A, już wiem jak. Odchyl. Tu jest, widzicie, trzeba trochę odgiąć. Albo i nie. Nie wiem, jak to się wyjmuje. Czekaj, pomyślmy. Spokojnie. Spokojnie, Mati. Tak? Mm-mm. Tak tego nie wyjmiesz. Nie, nigdy. Nigdy w życiu. Tak się nie wyjmie. Nie, tego się nie da. Czekaj. No spokojnie, spokojnie. Chyba faktycznie trzeba odpiąć ten zegarek. Tak myślałem. Garmin, dobra. Odpiąć szlufkę. Mhm. No to nie jest takie proste. Cyk. O właśnie. Dobrze myślałem, widzicie? Teraz się zegarek odblokował. O. Tak wygląda zegarek, patrzcie. Garmin. Taki oto smartwatch. Piękny, prawda? No, też mi się mega podoba. Oczywiście tego zegarka. Czekaj. Box trzeba wyjąć. O, elegancko. O. To mamy wszystkie gadżety. O. Ładowareczka do tego zegarka, tego smartwatcha. Taka oto, właśnie fajna, no, podoba mi się. Instrukcja tam wiadomo. Instrukcja mam pokażę Garmin. Urządzenia, popatrz, instrukcja. Venu dwanaście Series, takie tam. O, ale patrz, jaka fajna. Taka, o, patrzcie, taka instrukcja. Trochę inna niż zwykle, nie? Ładna, no. No, także ja się zajmę za komputera tego zegarka. I to, moi drodzy, koniec tego unboxingu. Się drugiej części zegarka Venu dwa od firmy Garmin. I trzymajcie się ciepło. I pa pa! Dziękuję za oglądanie tego shorta.